Siemanko, witamy Was na kanale SKG. Przy kolejnej rozmowie, przy kolejnej gitarze jest ze mną Wojtek.
Cześć kochani oraz Szymon z SKG.
Mamy taką gitarkę do pokazania. Jest to instrument wykonany w zeszłym roku. Taki strat z pewnymi tutaj drobiazgami, o których zaraz opowiemy. Jego bazową tutaj historią jest drewno, które się nazywa Douglas Fir, czyli tak naprawdę jodła amerykańska. Jest to taki iglasty gatunek, ale dosyć ciężki wagowo, dosyć, dosyć gęsty. Fajnie usłojony i historia tej gitary jest taka, że ona jest tutaj komorowana w środku, więc jakby zmienia to całą tutaj jakby dynamikę instrumentu i jego charakterystykę, tak można to powiedzieć. Ten materiał właśnie bardzo fajnie mi się komponuje z tym komorowaniem. Niektóre gitary, które gdzieś tam na Instagramie można zobaczyć z tego materiału, które zrobiłem, mają wyciętą F-kę. Tutaj akurat tej F-ki nie ma. Jest po prostu normalnie wyglądający Stratocaster. I w zasadzie to tyle, jeśli chodzi o tutaj konstrukcję taką typowo, typowo drewnianą.
A powiedz, co cię skłoniło, żeby użyć ten kawałek, ten typ drewna?
No przede wszystkim mam bardzo ładne kawałki, to jest jakby główny argument. No, drewno jest mało popularne tak tutaj powiedzmy w Polsce, jeśli chodzi o gitary elektryczne, ale no w Stanach wielu lutników sobie ceni, jeśli chodzi o między innymi też gitary typu archtop albo no, na solid body gitary też się używa zamiennie jakby do sosny i do tego typu gatunków. Jest troszeczkę cięższy, stąd jego mniejsza popularność niż na przykład sosny, ale właśnie przez to fajnie się komponuje do tych korpusów z komorami, więc to jest jego fajna zaleta.
No i widzę tutaj też oprócz tego Jest taka faktura drewna fajnie wychodzi, tak? Z tego co pamiętam, opowiadałeś mi, że ten typ drewna właśnie można w ten sposób wykończyć, że te słoje tak wychodzą i się robi zupełnie inny sznyt.
To jest też... Dokładnie. To jest jakby taki też wizualny aspekt, że po prostu ładnie się postarza takie korpusy. Podobnie właśnie jak sosnę, ale no, inne ma cele, jakby inne są jej zastosowania też brzmieniowe w tej sytuacji akurat.
No właśnie, a jeśli o brzmieniu mówimy, to jak byś określił charakter tego dźwięku wydobywającego się z tego drewna?
Kurczę, wiesz co, tak bazowo myślę, że jest to coś pomiędzy olchą a jesionem, tak jak wszyscy też mniej więcej lubią celować, jeśli chodzi o straty. I dla mnie ma troszeczkę jakby szybszy atak, tak bym to nazwał, przez co fajnie się komponuje troszeczkę w takiej cięższej muzyce, między innymi do takich zastosowań ją też używam.
Mhm.
Przestery bardzo ładnie się kleją, po prostu takie ma cechę jak taki dobry Les Paul Custom, że się skleja ten sound, nie?
Mhm.
I to jest jakby coś, czego nie ma, powiedzmy, nie ma ten Swamp Ash, powiedzmy, czy nie ma tego, nie mają tego te lekkie sosny na przykład, nie? Do tego fajnie komponuje się właśnie gryf z platanu. Tutaj dostałem już kilka informacji, że platan, klon to są inne podgatunki tak dendrologicznie i pewnie się nawet z tym zgodzę, natomiast dla mnie liczy się ich podobieństwo w moim tutaj użyciu, jeśli chodzi o gryf.
Aha, okej.
One są podobne po prostu dla mnie, pochodzą z pewnej podobnej rodziny i tak też je traktuję. Jest to po prostu zamiennik, czy też substytut jakiegoś klonu, nie?
Mhm. Ja pamiętam, że byliśmy na targach 2 lata temu chyba i pokazywano nam właśnie Stratocastera z 64 roku, oryginalnego, i pamiętam, że tak na pierwszy rzut oka to no prawie był to identyczny typ drewna.
W tym. Tak. No tak. I do tego podstrunnica palisandrowa. Tutaj akurat 22 progi. Progi są medium jumbo. Radiusy tutaj też dosyć vintage'owe, czyli 7 do 9, taki mój ulubiony tutaj rozmiar. Gryf jest to znów podobny do tego sławnego 64, który kiedyś udało mi się tutaj naprawiać. Z tym, że jest troszeczkę chudszy tutaj w rejonie 12 progu. Jest troszeczkę cieńszy tutaj, nie?
I powiedz też o wykończeniu, bo też takie widzę aksamitne, ładne, bardzo taka, to jest twoja trochę sygnatura, takie wykończenie tych gryfów. Powiedz kilka słów o tym, bo on właśnie jest taki, nie jest zdarty do końca, ale jest właśnie takiego wrażenia, że on jest wyszlifowany przez rękę grającą na instrumencie przez wiele, wiele lat.
Mhm.
Powiedz, jak osiągasz ten efekt.
No to jest właśnie obserwacja tych gitar, które do mnie trafiają z lat 60. One właśnie tak jak to opisałeś, to tak wyglądają i takie właściwie są, że ten lakier był na tym drewnie kiedyś. To nie jest tak, że to nie jest polakierowane, tylko że już jest wytarty od ręki i ja się staram to zasymulować, czyli jest położony najpierw lakier na ten gryf, jest normalnie polakierowany, nie aż tak grubo jak tutaj na główce. No grubo, to też nie jest grubo, chodzi mi o to, że jest dosłownie jedna, dwie warstwy lakieru i później no, używam jakichś technik typu przecieranie, typu częściowo rozpuszczanie tego lakieru, tak jak też kwasy z ręki rozpuszczają i wykańczanie tego też olejem, bo to jest jednak w tym momencie, po tym zdarciu tego lakieru, to jest tutaj gołe drewno, się pojawia, przynajmniej miejscami i to trzeba też wykończyć olejem, który daje taki vibe właśnie jak ręka też, która się poci i która wiele tutaj łez wylała na tym gryfie, nie?
Mhm. Tak jest. I to nie jest gryf wędzony, prażony, gotowany, jak to.
Nie. On po prostu jest taki, tak postarzany też ten kolor lakieru, taki amber i jest to normalny, klasyczny, niepieczony gryf i niepieczony jest też tutaj korpus w tej gitarze.
Fajnie. A powiedz jeszcze tak, żebyśmy wszystkie elementy omówili. Klucze, Klusona, tak?
Tak, klasyczne klucze Klusona, mostek Wilkinson Vintage z wciskaną tutaj wajchą, bardzo lubię te mostki.
Klasyczne.
Czasami mi się zdarza wymieniać te siodełka na siodełka Highwood.
Mhm.
Bardzo dobre te siodełka.
I tutaj masz wymienione w tym, czy nie?
W tym nie akurat, ale ja na przykład, ja tak tuninguję te swoje mostki, które używam w swoich gitarach, że na przykład są odpowiednio przycięte te śruby tutaj, sprężynki są wymienione, jeśli potrzeba, na twardsze.
A, tutaj nie. Mhm.
Śruby też czasami zamieniam na takie solidniejsze, jeśli ma być to ten mostek konkretnie.
Czyli w sumie każdy element gitary, pomimo tego, że może być to most fabrycznie robiony, to w jakiś swój sposób go przerabiasz, ulepszasz według własnego doświadczenia.
Tak, wiesz co, nawet Callahamy, które powiedzmy są drogimi, bardzo butikowymi mostkami, no to też śrubki zawsze są dostosowywane do wysokości akurat konkretnej gitary, nie?
Mhm.
Więc to jest każdy mostek, każdy element wymaga dostrojenia pod konkretny instrument też, nie? Mimo że jest gotowy, tak jak mówisz, no w zasadzie klucze, no ale powiedzmy, że i tak są relikowane, więc relikowane, smarowane i oprawiane, więc też trzeba trochę pracy włożyć, żeby je użyć w tej konkretnej gitarze, nie? A chciałem jeszcze opowiedzieć o tym, co tu się dzieje, bo tu
No właśnie, bo kolejny typ to pick-upy.
jest taka historia. Moi tutaj znajomi klienci wyewoluowali wspólnie jakby Taką kombinację pick-upów w kilku gitarach. Najpierw tutaj mój znajomy Michał sobie zażyczył, żeby ten pick-up środkowy przesunąć tutaj pod mostek, bo mu przeszkadza pod rękę, a i tak go nie używa.
Mhm.
I przy okazji stwierdziliśmy, że możemy zrobić z tego włączanego humbuckera. I tak się stało w jego gitarze. A tutaj znów Robert sobie zażyczył, żeby jednak był ten pick-up, ale żeby była tamta opcja tego humbuckera.
Aha.
Czyli taka jest historia. Mamy normalnie w pozycji włączonej klasycznego strata, a w pozycji wyciągniętej zawsze nas zabiera niezależnie od tego switcha, do tego humbuckera.
Mhm.
Oprócz tego jest tutaj wyłącznik tych tonów, że można całkowicie odpiąć tony od tych pick-upów, więc no jest tak jak parę dodatkowych bajerów, które można teoretycznie wyłączyć i grać jak na klasycznym stracie, nie?
I powiedz, płytka też złota, czy jest to z...
Tak, płytka to jest klasyczna czarna płytka, tylko jest nałożone na to złoto w postaci takich płatków i to jest wszystko zalakierowane, jest nałożona patyna, zielonkawe takie detale i jest po prostu końcowo zabezpieczona też, żeby się nie wycierało to, nie?
A, czyli prawdziwe złoto. No instrument też postarzany, nie jakoś tak bardzo mocno.
Tak, no mamy tu ten sunburst pod spodem, o którym wcześniej.
A właśnie, bo jeszcze jest tak dwukolorowa sytuacja.
Tak, jest taka delikatna historia z sunburstem. Myślę, że bardzo fajnie to wygląda kolorystycznie, nie?
Słuchaj, może opowiedzmy historię tego, skąd to się wzięła ta historia tych dwóch kolorów, bo to jest też bardzo ciekawe, chyba nie mówiliśmy jeszcze o tym na kanale.
Mówisz ogólnie o historii, czy w tej konkretnej gitarze?
Ogólnie o historii, skąd to, bo to też jest, zaczęły się pojawiać właśnie takie gitary z tym podwójnym kolorem.
A. Mhm.
I teraz to się zrobił w ogóle taka stylistyka, że są różne wariacje tych kolorów, ty też różne kombinacje sam wypróbowałeś, ale jest powód historyczny na to.
No tak. Tak.
To powiedz kilka słów, bo to jest fajna, fajna historia.
Jeśli dobrze to rozkodowałem, to na pewno była historia z Hankiem Marvinem,
Mhm. To ja też ją znam.
gdzie do Anglii zaczęły spływać Stratocastery w latach 50. I wszyscy chcieli mieć czerwonego Strata.
A wtedy były Sunburst oczywiście, był takim typowym kolorem.
A Fender wypuszczał tylko Sunbursty, ewentualnie trzeba było złożyć zamówienie, zapłacić dodatkowe pieniądze i przede wszystkim czekać na custom order, czyli po prostu na gitarę na zamówienie. No i też i to jest historia taka, że w Anglii wiele warsztatów się podejmowało sprowadzania stratów i malowanie ich u siebie na czerwono najczęściej, bo to taka była wtedy moda, ale nie tylko.
I te gitary zaczęły się starzeć, zużywać i spod spodu zaczął wychodzić po prostu ten sunburst. Między innymi też Fender, z tego co wiem, oni często, jeżeli mieli custom order, a im się spieszyło w fabryce, to nie czekali na nowy korpus, tylko malowali już istniejący sunburst, na przykład na biały, na przykład na czarny i nawet oryginalnie wyprodukowane przez gitary przez Fendera potrafią mieć pod spodem sunburst tak naprawdę, nie?
I ten kolor z czasem właśnie wychodził, jak się ten górny kolor ścierał.
Tak.
Chyba wydaje mi się, że Mike Landau ma też taką gitarę Fiesta Red i jest też jego model właśnie z tym sunburstem, który wychodzi.
Tak. Dokładnie tak, dokładnie tak. 64 rok chyba ten jego Stratocaster i też tam jest pod spodem ten undercoat sunburstu, nie?
Okej, no to zobaczmy.
To co, zagrasz?
Pozwól, Szymon, ja na tej gitarze jeszcze nie grałem, ale oczywiście zanim zagram, kochani, zapraszamy Was do subskrybowania, uderzajcie łapkę w górę i zostawcie też komentarz. Powiedzcie nam, jak Wam te gitary się odzywają tam w domu przez komputer, przez głośniki i w słuchawkach. Aha, powiedz jeszcze o mocy tych pick-upów, bo przed nagrywaniem opowiadałeś mi, że troszeczkę są inne wartości, zanim zagramy.
Tak, są troszeczkę mocniejsze te pick-upy, jeśli chodzi o ich sygnał, nie? Rezystancja nie tyle, co tutaj indukcja jest akurat podbita i ona daje troszeczkę więcej powera z tego pick-upu, nie?
Okej, to zobaczmy. Fajnie, troszeczkę mocniejszy sygnał, ten dźwięk tak bardziej wyskakuje.
Tak.
Fajnie, bardzo mi się podobają, jest troszeczkę taka jaskrawsza ta góra i rzeczywiście też zwracam od razu uwagę na to, że ten dźwięk taki jest bardziej wyskakuje z tego instrumentu.
Tak.
Pozycja środkowa, middle i bridge.
I <clears throat> tutaj ten most, mówiłeś, że co tu się dzieje? Mamy jakiś split?
Wiesz co, zagraj klasycznie.
Nie, aha, tutaj, że zawsze możemy odpalić sobie most, tak?
Tak, zagraj sobie klasycznie na singlu i tutaj jak podniesiesz sobie ten switch do góry, to przechodzisz w tryb humbuckera, nie?
Aha, czyli teraz jest singiel, tak?
Obojętnie gdzie. Teraz jest single, tak.
Teraz jest singiel, okej. Zobaczmy. Potem, jak podnosimy, jest humbucker.
Włączasz humbucker.
Jeszcze jakieś tutaj sztuki były z...
Wiesz co, ten ton można odciąć. Nie wiem, czy to się da usłyszeć, tak, bo to bym musiał, wiesz co, grać na jakimś konkretnym pick-upie.
Okej.
Wrzućmy na przykład środkowy.
Okej, to ty, ja będę coś grał? A i teraz wycięty jest zupełnie. Nie zwróciłem uwagi, żeby się coś zmieniło. Aha, okej. To chyba nie... Nie wiem, zostawcie komentarz, powiedzcie nam, czy było słychać różnicę, jak Szymon zrobił tak, a tak, bo ja nie zauważyłem.
Wiesz co, to jest takie trudne w odczuciu, ale jakby całą gitarę inaczej troszeczkę odbierasz, jak dodajesz tej odrobinę tej góry z powrotem, wycinając ten potencjometr układu, nie?
Jest rzeczywiście bardzo drobna, ale dla mnie praktycznie niezauważalna różnica.
Dokładnie.
Pokaż, jak pod twoją łapą ta maszyna gada.
No, myślę, że spora ilość możliwości. Ten humbucker, bardzo ciekawa sytuacja. Dla mnie gada inaczej niż taki typowy PAF.
Zdecydowanie, zdecydowanie. I fajnie, wiesz, podoba mi się, że widzę, że współgrasz z tym instrumentem i potrafisz te wszystkie opcje w swojej grze wykorzystać.
Już trochę pograłem na nie, wiesz? I wcześniej miałem kilka gitar, które dawały tą możliwość. I wiesz, no to jest fajne, bo można faktycznie bez dużych... W tym momencie graliśmy na czystym wzmacniaczu tak naprawdę i jest pod ręką duża ilość możliwości.
Mhm.
Może bym się pokłócił o to, żeby tutaj jakiś troszeczkę inny rodzaj switchów wykorzystać, bo jednak ja akurat nie mam kostki, ale trzymając kostkę jest go trudno chwycić i podnieść do góry. Tu nawet jest takie specjalne podtoczenie, które trochę to poprawia, ale jednak mimo wszystko, nie wiem, czy inna gałka, czy może inny rodzaj switcha, jeszcze nad tym trochę myślę, jakby można to usprawnić w tej gitarze, to przełączanie, nie?
Tak, właśnie widziałem. Okej, bardzo fajny instrument. Powiedzmy jeszcze kilka słów o signal chainie, bo o to zawsze są pytania. Po kabelku idziemy do naszej podłogi, którą wam tutaj pokazujemy z bliska, ale w sumie z tego wszystkiego, co widzicie na załączonym zdjęciu, nie używamy żadnych kostek oprócz reverba.
Tak.
I potem po zielonym kabelku idziemy do wzmacniacza WEM. Powiedz kilka słów o tej maszynie.
Wzmacniacz, tutaj ostatnie moje odkrycie, fenomenalny, taki z lat 70., to jest dokładnie 72 rok. Jest to wzmacniacz, który ma ten sam układ, te same transformatory co Marshall Blues Breaker z tamtych lat i ma też ten sam głośnik, czyli Greenbacka na membranie Pulsonic. Tu chyba akurat jest membrana zmieniona. Nie zmienia to faktu, że głośnik i wzmacniacz brzmią wspaniale. Jest ustawiony na połowę głośności i mamy do dyspozycji czyste barwy i barwy takie lekko złamane, więc myślę, że naprawdę bardzo fajny wzmacniacz. I tylko mikrofon SM57 podpięty prosto do interfejsu.
Do komputera. Tak jest. Super. Dzięki, Szymon, raz jeszcze za wspaniałe instrumenty.
Dzięki.
Dziękujemy wam za oglądanie, za subskrybowanie. Zostawcie komentarz i widzimy się w następnym odcinku. Okej.
No, jest fajnie.